Jesteśmy dzisiaj na Forum Inwestycji i Finansów organizowanym przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych. E, Jako Polskie Stowarzyszenie Bitcoin i Izba Gospodarcza Blockchain i Nowych Technologii mm, rozmawiamy z różnego typu inwestorami i także użytkownikami, bądź też przyszłymi użytkownikami kryptowalut o tym, jakie zagrożenia mogą e, na nich czyhać, e, jeśli nie będą odpowiednio wykorzystywali kryptowalut od strony technologicznej, ale przede wszystkim od strony e, systemów, e, różnego typu systemów inwestycyjnych, które tylko udają, e, że są zakupami kryptowalut, natomiast są zwykłymi piramidami, piramidami finansowymi. E, I w tym momencie to jest e, tak jakby jedna z największych e, problemów związanych z e, wejściem nowych ludzi e, w te, na ten rynek i dlatego jesteśmy też tutaj, aby e, porozmawiać z tymi e, świeżymi inwestorami i przekazać im informacje, które powinni wiedzieć, e, zanim zaczną używać kryptowalut, także do inwestycji, nie tylko e, na co dzień. Znaczy w tym momencie tak naprawdę ekosystem wygląda bardzo słabo, jeśli chodzi o ilość e, e, funkcjonujących e, podmiotów. Jest ich dosłownie kilka, niektóre posiadają e, nowy typ licencji z K N F-u, który daje im jakieś możliwości działania. Niestety inne z takimi samymi licencjami mają problemy z założeniem e, podstawowego rachunku e, bankowego, więc można powiedzieć, że podejście jest w dalszym ciągu zdywersyfikowane, e, no ale ogólnie nie wpływa zbyt e, zachęcająco na rozwój i na wejście na ten rynek nowych inwestorów czy przedsiębiorców, którzy chcieliby się na tym rynku rozwijać. E, Tacy przedsiębiorcy wybierają w dalszym ciągu e, lokalizację poza Polską, mm, żeby móc przeczekać ten okres braku regulacji bądź też e, e, złego podejścia e, systemów e, bankowych w Polsce. Oczywiście nie warto e, trzymać środków na giełdzie a oraz u niesprawdzonych, e, em, oraz u niesprawdzonych dostawców portfeli i, i różnego typu oprogramowania do przytrzymywania środków. Mm, Tego typu podejście, jak e, posiadam w- klucze, e, mam pełną kontrolę nad własnymi środkami, jest najlepsze i odpowiednie. Oczywiście ludzie, którzy e, tradują i wykorzystują środki e, po to, żeby, żeby te e, swoje środki w kryptowalutach pomnożyć, muszą się liczyć z dodatkowym ryzykiem, takim jak utrata środków na giełdach poprzez ich hack albo e, nieodpowiednie zarządzanie środkami e, przez ludzi prowadzących taki biznes.